A teraz z numerem 11.
Z numerem 11 Karolina Kurek.
Dobry wieczór Państwu.
Karolino, jaki kolor jest najbliższy twojej osobowości?
A więc moja osobowość zawiera wiele barw. Jest to cały wachlarz koloru, bo jak wiemy, kobieta zmienną jest.
A dzisiaj jakiego jesteś koloru?
Białego.
Białego. A jakie masz wnętrze?
Niewinne.
Dobrze, dobrze. A co cenisz w ludziach najbardziej?
Najbardziej cenię szczerość i właśnie takimi ludźmi staram się otaczać.
Oho, oho, jest tam, jest.
To na pewno ktoś z otoczenia.
Jest, jest, jest.
Ktoś z bliskiego otoczenia, tak, tak. Dobrze, poszedł całus. Mamy jeszcze jakieś pytanko?
No myślę, że tutaj Karolina odpowiedziała.
Jak na niewinne wnętrze i szeroki paletarz kolorów, to jest bardzo dobrze.
Tak. Dziękujemy bardzo, Karolino.
Dziękuję ślicznie.
To była Karolina Kurek z numerem 11.
Dziękujemy.
Teraz z numerem 12
Aurelia Kasińska.
Dobry wieczór Państwu.
A więc, jakie jest najciekawsze miejsce, które zobaczyłaś?
Najciekawsze miejsce, które zobaczyłam,
Ale nie w telewizji.
i nie w gazecie.
są z pewnością nasze polskie góry.
I tyle? A które góry?
Oczywiście najwyższe Tatry.
A tam, a że bywasz, chodzisz po górach, jeździsz na nartach, czy jak?
Chodzę.
Chodzisz.
Tak, na samej górze czuję, że cały świat należy do mnie.
A byłaś na Giewoncie?
Słucham?
Byłaś na Giewoncie?
Nie, nie byłam.
Jeszcze, ale pewnie rysy całe zwiedziłaś.
Skoro mówimy o górach, to ja mam pytanie, jak nazywa się burmistrz miasta, w którym się znajdujemy?
Oczywiście jest to pan Tomasz Kałużny.
A ile lat jest włodarzem miasta?
Nie wiem, ile lat ma pan Tomasz, ale patrząc na pana burmistrza, myślę, że jeszcze sporo lat przed nim.
No, pani robi w polityce, ewidentnie.
Brawa, brawa.
Polityka. Zapraszamy na wybory, tak?
Dziękujemy bardzo. To była Aurelia Kasińska z numerem 12.
Ja również dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy.
Z numerem 13.
Justyna Bryskę.
Dobry wieczór Państwu.
No Justynko, powiedz, jak ty sobie...
Dobry wieczór.
Dobry, dobry.
Słucham?
Dobry wieczór, w sensie.
Dzień dobry.
Tak się witam się. Dobry wieczór. No więc powiedz, jak ty sobie poprawiasz humor na przykład... My mamy dzisiaj piękny dzień, ale w pochmurne dni. Jak sobie poprawiasz humor? Nie wiem, robisz na drutach, szydełkujesz tam.
Jak sobie wczoraj poprawiałaś?
No, ja pochmurne dni nazywam dniami poduszkowymi, to znaczy robię lasagne, potem zjadam górę lodów z bananami i tak, gotuję.
Na leniucha. Robisz lasagne? Ja dobrze usłyszałem? Aha. Okej.
No i do tych lodów jeszcze jest sok malinowy i moje ulubione filmy, czyli Antonioni, Powiększenie, Bertolucci, Zabriskie Point, no i moje ukochane Śniadanie u Tiffany'ego.
A do tego wszystkiego pewnie zasmażka jeszcze, tak?
Dwa razy.
Okej. I się tak kładziesz, tu sobie jesz, tu oglądasz i w ogóle nie ty jesz. No zobaczcie państwo, jak pani wygląda. Tu lasagna, tu lody, tu zasmażka.
Ale ja nie gotuję tylko dla siebie.
Nie tylko dla siebie, okej, dobrze.
A powiedz, czyje stroje, jakich firm masz dzisiaj na sobie?
Stroje sportowe firmy Mewa Style, sukienka koktajlowa.
Możesz jeszcze raz pokazać?
To ja może pomogę, że sukienki koktajlowe, w których występują dziewczęta, są to sukienki firmy Desperado London.
Koktajlowa. Pan do takiej sukienki może tylko z koktajlem podchodzić.
Tak, suknie ślubne pani Jadwigi Michalak z Kalisza oraz suknie wieczorowe pani Katarzyny Szymańskiej z Wrześni.
Kalisza.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, piątka z plusem.
Dziękuję.
Bardzo ładnie. Dziękujemy bardzo. To była Justyna Bryskę z numerem 13, a teraz zapraszamy Agnieszkę Stachowiak.
Dziękujemy bardzo. 14. Agnieszka Stachowiak.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Agnieszko. Jak twoim zdaniem powinna wyglądać Miss Polonia Wielkopolski?
O, no właśnie. Wiesz, jak ja bym zrobił? O tak. Cały na biało.
A wiesz co? A ona się popatrzyła tylko w moją stronę.
No bogini, ale ja nie mówię, że jak ja bym był kobietą, to ja bym tak zrobił, no. Na jej miejscu. Jak powinna wyglądać Miss Wielkopolska? No proszę.
Według mnie powinna być przede wszystkim piękna i inteligentna i powinna reprezentować sobą bardzo dużo. Powinna też mieć poczucie humoru, bo to jest bardzo ważne.
No to haha.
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 Bardzo dowcipna odpowiedź.
Mam poczucie humoru.
Okej. A wobec tego, jeżeli możesz, to zareklamuj Wielkopolskę. To tak po swojemu, Wielkopolskę. Jakbyś chciała tak, jakbyś miała właśnie wystąpić, że a Wielkopolska to jest najpiękniejsza, gdyż.
<laughs> Ja może zareklamuję to w troszeczkę inny sposób, gdyż twierdzę, że Wielkopolska daje nam bardzo dużo możliwości rozwoju. Większe miasta w Wielkopolsce gwarantują nam szeroką gamę edukacyjną na różnych kierunkach. Sama osobiście studiuję na kierunku, który jest pierwszy w Europie i jedyny. Jest to filologia indonezyjsko-malajska na UAM-ie.
No to faktycznie bardzo dużo wspólnego z Wielkopolską. Okej. Ale wykazałaś się tam chęcią, prawda?
Tak, przebija patriotyzm lokalny.
Tak, przebija bardzo i tak gospodarczo nawet się zrobiło.
Tak, dokładnie.
A gdybyś miała zareklamować Wrześnię?
Dobrze.
No myślę, że te wybory Miss Polonia Wielkopolski są najlepszą reklamą dla tego miasta, dlatego też śmiało można powiedzieć, że Września stała się stolicą piękna w Wielkopolsce.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Tu wielkie brawa.
Dziękuję.
Numer 15.
Teraz z numerem 15 Natalia Rozmiarek. Dobry wieczór, Natalio.
Witam serdecznie.
Dobry wieczór. Powiedz nam, bo to, no właśnie, czy warto marzyć?
Oczywiście, że warto marzyć. Marzeń.
Oczywiście, że warto marzyć, ale no, dlaczego warto marzyć i jakie na przykład ty masz takie marzenia, które chciałabyś, żeby się spełniły? Oprócz tego, żeby dzisiaj wygrać oczywiście.
Mam takie marzenie, mam bardzo dużo marzeń,
Ale nie powiem, tak?
ale nie powiem nic. <laughs> Marzenia, warto marzyć, gdyż nie wiem,
No dobrze, woda, ogień, powietrze czy ziemia? Którym z czterech żywiołów jesteś?
zdecydowanie ogień, gdyż jestem nieprzewidywalna, zaskakująca i nigdy nie wiadomo, co mi przyjdzie do głowy.
No nas też zaskoczyłaś, że nie powiedziałaś, o czym będziesz marzyć.
<laughs>
No.
No i zaskoczę i nie powiem.
To była ognista Natalia z numerem 15.
15, tak.
Dzięki.
No, musiałam swój plan zajęć przytoczyć nowe zadania, jak przymiarki, liczne próby i przygotowania. Poza tym jestem ciągle tą samą Asią, normalną studentką. Warto zauważyć, że studenci teraz mają sesję, a my musimy tutaj występować, znaczy chcemy występować. Więc kiedy jutro już odpocznę po konkursie, wracam normalnie do egzaminu.
A powiedz, czy też zmieniło to w tobie, że na przykład obcięłaś grzywkę?
Nie.
Miałeś wcześniej taką grzywkę?
Tak.
Okej. Nie, nie, tylko tak pytam. Po prostu.
A spotkał mnie pan wcześniej gdzieś?
Joasiu, czy wiesz, jak nazywa się amfiteatr, w którym się znajdujemy?
Ja myślę, że wszyscy wiedzą, to jest amfiteatr Anny Jantar.
My już tańczyliśmy, śpiewaliśmy, recytowaliśmy.
My coś tańczyliśmy, ja coś tam mruczałem, a ja coś też do nas dotarło, że tak. Może...
Co mam śpiewać?
Może coś z repertuaru Anny Jantar.
A dlaczego nie? Był wiersz, były tańce, ja normalnie...
Chcemy usłyszeć, jak Joasia śpiewa? Chcemy?
Znaczy, ja nie jestem solistką, ja wprawdzie śpiewam w chórze.
My będziemy robić za chórek.
No my chóreczek będzie.
A panie Michale, przygotował pan podkład?
Bom mały, bom mały, bom mały, bom mały, bom mały, bom mały, bom mały.
Profesjonalny, amatorski? Tak? Dobra, coś zanucę, ale będzie coś krótkiego, bo my tutaj strasznie drżymy i nam głosy też będą tak brzydko.
Proszę.
Ale cisza.